Halo, halo, dzień dobry, dobry wieczór, witam w kolejnym odcinku z serii AwayOut. Jak zawsze ze mną jest Sarielov po mojej, mojej prawicy, waszej chyba lewicy, jeżeli się nie mylę.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, witam, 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 witam.
Yy, skończyliśmy na...
No, auto kradniemy, no, u dziadków.
This could probably lift the car. Ready, Leo?
O, mam coś od razu. Będziemy jumać dziadkowi auto, tak jest.
Tu pyk, pyk.
O, tu mogę lift zrobić.
Looks like the battery is out of juice.
Dobra, koło, koło gdzie jest?
All right, tire, here I come to school you.
O.
Aha, dobra. To mam. Dobra, ja pójdę po koło, bo widzę, że ty chodzisz dwa na godzinę.
Hey, there's a tire on the other side of the barn.
Obstawiam, że jest... Co to jest? Co ja robię?
Seems like it's out of gas.
Nie wiem.
Aha.
A tu, to weź się spójrz na dół.
Ja ciebie ty muszę przeskoczyć, wiesz? Ty musisz się tego złapać. I tam jest koło, chodź do góry. Dawaj, dawaj, dawaj. No chodź do góry, po schodach.
Aha, dobra.
Bo do góry się chodzi po schodach, nie.
To tak działa. Jak też padel.
Chwyćcie tego.
Dlaczego nie? Szybko, szybko, bo ja długo nie wytrzymam.
Taki sen. Nie utrzymasz długo?
A, trochę grubszy jestem.
Ale masz shotguna na plecach, ja pizgam.
No.
Chyba tam zeskoczysz, nie?
Ja nie wiem. Masz to pyk. To nie to, to to.
O, swego bierz. No.
A jak?
Rzuć tym na dół, dokładnie, na auto. Jeb. Zejdziesz teraz? Czy ja cię muszę znowu ściągać?
To jest dobre pytanie.
No możesz chyba, nie? Space.
Nie, czekaj. Mogę, no?
To idę też. Ja ci podniosę auto, ty wymienisz oponę po raz pierwszy w życiu.
Na siano. No, ja już nie raz wymieniałem. O. Śrubki gdzie?
We could use this to fasten a new tire.
Już idę.
Okay, now we just need to screw in the studs.
Przecież to auto już jest tego jakby ten.
Podniesiemy, no.
Tylko je trzeba podnieść, żeby tę kłodę zebrać. Po to to jest to coś.
Myślisz?
No. Tylko to trzeba powoli, bo jak to
Trzy śruby przykręciłem i z głowy jedziemy na trzech śrubach, dawaj.
Done. Now we need something to lift up the pickup to
zaraz wiesz tam to, no.
No siadaj do auta.
remove the support.
No tego, bierz ten, ten.
No musisz wsiąść do auta.
No kliknij E. No muszę to coś zebrać.
Tak? Bo ja myślę, że tego zjedziesz.
It's not gonna work. We gotta lift the car first.
Tu.
It's not gonna work.
Teraz.
We gotta lift the car first.
Teraz, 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 teraz.
O. No.
All right. Now we can roll it at least.
No, jedziemy.
Ja prowadzę, bo ja prawo jazdy mam.
Push, push.
Dawaj. Po co my jej pchamy, a nie odpalamy?
Bo będzie chciał odpalić.
Co, ja wskoczę i odpalę go, jak będziemy zjeżdżać z górki?
No.
No, to żeśmy dali radę.
Did you let go? I don't let go. Did you let go? Whatever. Let's go get it.
Za dziadek przybiegnie na pewno. Będziesz go zastrzelić. Założysz się? Paliwo mamy?
Hmm.
Repair truck. Dobra, czyli pewnie tu trzeba go naprawić. Tu jest benzin.
O, a, trzeba tego, ale prądu trzeba mu.
No tylko na kable, a ja potrzebuję...
Connected. Try to start the car now.
Musisz włączyć, teraz odpalić tamto auto musisz.
Czekaj, bo ja paliwa tak po... Na pewno potrzebne jest paliwo. No i paliwa nie mam.
Ale to, ale musisz odpalić ten, ten, traktorek.
No, najpierw muszę auto. Jak traktorek. Co pierdolisz? Auto trzeba odpalić, jak są kable.
No bo...
Tylko paliwo potrzebuję, poczekaj chwilę.
A gas canister.
Gaskan.
No, i masz to.
It still has some gas.
Na razie, na gazie.
To oni nie wiem, gdzie oni...
Tylko nie wylej, nie?
Co oni koni tam gonili? Ko konie? Czy krowy?
No konie, konie, no konie, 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 konie.
Długo. Ale wlałem ty dużo.
Bo dostanie.
It's filled up with gas.
To żeby odpalić.
Wonder if it will start. Oh, shit!
Jest, jest, jest. Tylko teraz, żeby nie zgasło, nie?
Naprawiliśmy auto, jacy my jesteśmy dobrzy.
Piece of junk.
No.
Yeah, I told you so.
Nie no, jak się odpali, to nie zgaśnie, dopóki go nie zgasimy.
Did, but still.
No to nie gaś go.
Doubt. Sometimes you just gotta have a little faith in things, Leo. Faith, huh? Yeah. Well, let's get out of here.
Yes? No, I don't know. It was a while ago.
O.
We need your help now, officer. Okay, hurry up, please.
Kto on tam ładuje pistolet? Nie mówię, że będzie się z nim strzelał na
No.
Absolutely.
westernie.
No.
Thank you.
Are the police on their way yet?
Yes, they'll be here any minute.
Okay, I'll go take care of them.
No, just stay here.
It's all right.
<laughs> Dziadek cię chciał odwalić, ty.
Just wait here. I'll be fine.
Hmm.
Filthy scum!
Oh, shit! Take cover!
You're gonna pay for this!
Come on, let's go!
Yeah.
You drive! Come on. Come on. Yeah.
Wiadomo, że ja prowadzę.
Go, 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 go!
No ja dobry w to jestem.
Rura.
A mogę prowadzić?
Dziadek to zeza ma.
Damn it!
Ale on nie strzelał.
Furkę mu, furkę mu zrąbaliśmy.
Skoro dzieci nie mają, to ślepakami chyba strzela.
No.
Ja sobie tu odpiszę.
Jedziemy na kanutka.
Hey, face it! We got cops coming!
No, jadą po nas.
O psy.
Będę prowadził w końcu?
Uh, get this piece of shit go any faster! Just sit down, Leo. You're gonna fall off. All right.
O kurde, będę strzelał.
Ja będę prowadził? Wow.
Here they come. Hold on back there. Just focus on driving, man. I'll keep them off our back.
Ale pod górkę ciśniemy. Ja w G T A, chłopie. Dobrze, w głowę go. Dobrze. Chyba zapatrzyłem się na ciebie. Dobra. W ogóle u ciebie uderzają w auto, u mnie nie.
Najmani. Easy.
Ale jestem skupiony na prowadzeniu, nie umiem prowadzić. Many w pit?
<laughs>
Dzięki. I w offroad.
O kurde.
Dobrze. Mówiłem ci, żebyś się trzymał.
Ty to, ty, ty prowadzisz, czy co?
Trzymaj, klikaj E, a nie. No ja.
Ty ty prowadzisz, serio?
No. Lekko go jebłem. Zmyłka, chłopie. Ło. Ja masz ryj otwarty.
Bo ja nie wiem, czy mam limit jakiś ammo, czy nie.
Nie.
To mogę napierdalać, jak powiem, no. No to walimy.
Wszystkich omijam, chłopie, jestem wybitny. Jak opony mi strzelisz, to nie przebiję im?
No dobra, jak to auto jedzie przed nami.
Ale jak szybko obławę zrobili w ogóle, nie? Że oni wiedzą, gdzie my jedziemy.
No.
No, biją w nas, ty. Szpitalam im.
Uciekaj, uciekaj, synu.
Offroad, chłopie. Na offroadzie mnie nie zapią. Pa, skok.
Dob- dobry fix patrz od auta, dlatego.
No. Oni nie wiem skakać, wiesz? Z prawej jadą nam na ulicy. Słyszę ich. O. Teraz. Pum!
O kurde.
Nad policją skoczyłem, widziałeś to?
Oni w szoku.
U. Widziałeś, jakbym jeździł Audi. Ej!
No nie wiem, powrót.
Nie możesz go odbić?
No nie mam jak.
Opony mu strzelaj.
O kurde.
Lights are out. We got him now. All you.
Kolczatki, kolczatki.
No nie, no nie mogę tu.
O kurwa.
No i dobrze, i do wody, i płyniemy.
Stop! You're under arrest!
Do kogo naceluję? Tam do góry.
Freeze! You okay? Stop! Yeah, yeah! Let's go! Come on!
Do wody, do wody.
To ty nie powiesz.
Vincent, run! We can't stay!
Jestem do góry czy na dole? Jestem na dole.
Ja jestem u góry. Ja będę prosto.
Biegnij, run Forrest, run.
Zygzakiem, chłopie. Ja w apokalipsą.
O!
Escape!
Boat, come on!
Dawaj!
Kurde.
Come on, go, go, go! Push!
Przecież oni nas zestrzelą tak. To jest głup- Co?
Dziwne, że mogą nas zastrzelić, jakby nikogo nie zabili. Nie, zabiłeś kogoś. Właśnie, ty zabijałeś tam. Ciekawe, żeby nam strzelali, jakbyśmy ich nie zabili. <clears throat> I co, auta nie jadą tam, tak?
Ta, nagle znikły, nie?
No. Nikt nas nie goni pieszo nawet, ta łódka płynie dwa na godzinę.
Where the hell does this river take us?
I have no idea, but the further away, the better.
No właśnie nie, powinni już teraz wyjść i się cofnąć tam, gdzie byli, bo tam ich nie będą szukać.
Yeah, I guess you're right.
Nie ziewaj mi tam. Buziaczki wysyłasz dla widza?
All right, start rowing.
No.
We need to get going.
Nie w tą stronę, jak na kajakach.
Yeah?
A bo ja z przodu jestem.
I think I saw something in the water.
It's probably a shark.
Dobra, to, to umiemy, to umiemy na robocie.
What do you mean there are no sharks in this water?
How do you know?
It's sweet water.
You're a clever guy, Leo.
No nie rób!
I teraz odbijamy, pyk.
Ja nas obrócę.
But I really saw something, though. Probably a fish.
No i to zrobiliśmy.
Yeah, whatever. A fish.
Probably salmon.
You know what? Could have been a crocodile.
Seriously?
Jak ja będę po jednej, a ty po drugiej, to nie uda nam się?
I don't like crocodiles.
Well, watch out.
No to dawaj. Tak.
To...
No kurde.
<laughs>
Hey, Vincent.
Yeah.
Think there are any bears in these woods?
Czekaj, nie, nie rób.
Tu w lewo, nie? Czy w
No.
Bears in these waters, Leo.
prawo?
Odbijaj.
Ha! Like I'd believe that.
No, odbij, bij, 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 bij.
Looks like our peaceful boat ride is over. Some rough streams ahead.
Bij! <laughs> Pierdolę, nie tą stronę kliknąłem. Dobra, daj mocno do prawej. Dobra, i teraz lekko ja do lewej. No spokojnie, nie rób, nie rób, nie rób, nie rób, nie rób. Odbijaj lekko. Odbijaj mocno. Czy do... Nie, płyniemy tak, płyniemy prawo, lewo, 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 lewo.
Check for the rock.
Dobra, wyrobiliśmy. Odbiję leciutko. I przez środek. Ty odbij.
Hold on.
Kurde.
No spokojnie.
O, właśnie. O, zaraz będzie.
Jak na spływu kajakowym.
No, no.
Ej! Czemu
Hey, watch out. Some rough
Kurde.
nie odbiłeś?
streams up ahead.
No bo przecież to nie moją stronę.
No ale jakbyś ty odbił, to by nam się nie obrócało.
Sharp right.
O kurwa.
O kurde.
No i łódka idzie się dupcyć chyba. Chyba nie damy rady.
To będzie dużo prób też czuję.
Odbijaj to, odbijaj. Co? I spadliśmy z łódki, tak? Na pewno.
I co teraz?
To był jakiś checkpoint.
Od nowa.
Nie, tu byliśmy już. No odbij, co ty ro...
Ej.
Czemu ty...
Dobra, dobra, dobra.
Check for the rock.
Kręć, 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 kręć.
Zostaw. No co ty robisz, kurwa? No debil, jeszcze nie, nie jakbyś odbił tym przodem, to jeszcze. Dobra, kurwa, ty...
A to odpadliśmy ostatnio. To jest tutaj, nie?
No.
No zobacz, dalej jesteśmy niż byliśmy.
Nie, no tu w lewo dopiero się rozdupcyliśmy. No odbij to!
Hey, watch out. Some rough streams up ahead.
No spokojnie.
Odbijaj już, odbijaj. No i nie wyrobimy chyba. No, zajebiemy. No.
All right.
Pomogę ci, bo widzę, ci nie idzie.
Wouldn't it be faster if I just jumped in and swam? Yeah, sure. You try that. I'll just stay in the boat. I think we're through the worst of it. The rest is just a smooth ride.
Ta, na chwilę będzie wodospad, założyć się?
I think you spoke too soon, Leo. Look straight ahead.
No.
Dobrze, ty nie, to nie, nie rób nic, kurwa, ty po prostu daj mnie to robić.
Holy shit!
O, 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 o.
O jest, pod wodą jesteśmy.
Paddle to the left, left, left.
Mocno, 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 dawaj, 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 dawaj.
Klikam, klikam, klikam.
Dobra, nie ma nas.
Wiesz, jaki jest plus? Że łódka od, <laughs> od tego od nowa ma full H P.
I think we're through the worst of it. The rest is just a smooth ride.
Ty, a czemu nas tak ściągło?
No nie wiem.
I think you spoke too soon, Leo.
No już mamy full H P.
Look straight ahead.
Zostaw ją, zostaw, zostaw, bo nas ściągnie.
Dobra, pyk, dobra. I teraz.
Holy shit!
Nie no, wpadniemy w to. Co ty robisz? Nie w tą stronę! No nie, sobie już...
No trzeba wy, wyprostować trochę.
No nie, no jak? Teraz.
Pa, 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 pa. To dzięki mnie. Nie wiem, te kajaki raczej nie psuły się tak jak ta łódka. Bez sensu. I ryle się lepiej.
No dobra, nie, nie żyjemy.
Damn it.
To będzie ciężkie.
Tak dalej?
Waterfall! Waterfall! Left! I said left!
No, no to nie powiesz.
No.
Jakby nas tak nie ściągało, to by było fajnie. Mocno do lewej, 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 mocno.
Jakbyśmy... No.
Teraz odbijaj.
Na fulla, na fulla.
I... O, ty, tu my nie byliśmy chyba.
Co? Skąd tu nagle kamień?
Co jest? Nie wiem, to nie jest to, gdzie byliśmy. No, jesteśmy tyłem. To już po nas. Bo za chwilę się odbijemy od tego. I do... Nie wiem, nie, nie wymieścimy się jak nic.
Watch out for that rock! Watch out!
O kurw.
O, o.
Odbijaj, odbijaj, odbijaj! Odbijaj, odbijaj! No walaj tym przyciskiem, co ty robisz?
Klikam, klikam.
Nie tak mocno, Boże, kurw.
O Jezu, koniec gry.
No i tam wyskakujemy. I ta się łódka zepsuła i jest okej, nie?
O, dobrze, dobrze.
No ja zostałem, ale...
No i dobra, nara.
No, ta.
Vincent! Yeah, I'm coming! All right.
Idę.
Dawaj łapę.
No już.
Chuj, nie pomagam ci jebać.
Możesz mnie wciągnąć?
No wciągłem cię. Lewy przycisk myszy przytrzymałeś?
No.
A to się gra coś tego.
Dobrze, to jak dramaturgii dodaliśmy. Zanim ta deska padnie.
Dawaj, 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 skacz. Lewy przycisk myszy przytrzymaj.
No mam. Oba nawet kliknąłem teraz. Bo ja miałem lewy przycisk, kliknąłem i nic.
Zobacz, cię żebym złapał. Byś umarł, gdyby nie.
Dodaliśmy trochę dramaturgii do tego po prostu.
You okay? I'm okay.
Emocje jak na grzybach.
Let's get out of here. All right.
Jak na zbieraniu porzeczek w grudniu.
Ha?
Hmm?
What of you, huh?
Yeah.
O miasto?
Uj.
So,
San Francisco, no?
what happens now?
Coś nas nie gonią?
Look,
Już spokój.
Oni nie wiedzieli, oni nie wiedzieli, gdzie się rzeka kończy, nie mieli mapy. G P S-a nie mieli, Google Mapsa.
I know what you think.
Nie, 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 nie.
But going after Harvey won't be easy.
I know, but I'm going after him, with or without you.
You want to end up dead?
I want him gone. He's a cold-blooded killer. The world's gonna be a better place without him.
<clears throat>
You never told me, Leo.
A koszula?
Dzięki.
What is your story with Harvey?
O.
Before I got busted, me and Harvey made a huge score.
I zamiast uciekać, to teraz będziemy słuchać historii.
Bag job?
Nah.
You ever heard of a Black Orlov?
Nie.
Are you serious? The diamond? How the hell did you pull that off?
A lot of planning and a bit of luck.
So what happened?
Everything was going our way. We even had a buyer. But that greedy fuck had other plans.
No. Będę co mi zrobił. Five flicks. <laughs>
Jak to ja jestem?
Co jest? To ty?
Nie.
Nie, to nie ty, nie, nie.
Koszula ta sama.
It's all there. Count it.
Looks about right.
Co jego wystawi?
Of course it is. You can always trust me.
I'm not trusting nobody, my friend.
Pa.
Here you go. What do you think?
Huh. It's heavier than I thought.
It is.
Ładny.
Pleasure doing business with you guys.
You too.
I odstrzeli, ta no.
Go odstrzeli.
I ciebie też.
Give me the case!
What the fuck are you doing?
Give me the fucking case, Leo! Hand it over, now!
Ręka mu się trzęsie, boi się.
It's nothing personal. It's just business. Give me the briefcase.
Dobrze zrobiłeś. Tak samo bym zrobił.
I wydymał mnie na kasę. I będzie, że on go zabił.
No diament na kasę. No, pewnie ta.
I dlatego do więzienia poszedłem.
Next thing I know, I'm surrounded by cops.
No.
That's rough. I'm sorry.
A dziwne, że był potrącony i go wzięli.
He's the one who's gonna be sorry.
Co tam kartę trzymasz, człowieku?
I'm making things right. For me and for my family.
Bo walczyłem moje życie.
A.
Hmm.
Za koniec odcinka.
So do you know where Harvey is right now?
Cześć, że już dwadzieścia minut minęło?
I know one of his guys, Ray. He'll know for sure.
Uhu, uhu.
So, what are we waiting for? Let's go after him.
A to kurczak.
You really want to take Harvey down, huh?
Like I said, with or without you, I'm going after him.
No i idź.
Podamy sobie rękę.
Okay.
All right. Where can we find this Ray guy?
Zrobimy tak o.
Dobrze mam rękę?
Don't worry, it's gonna be easy.
Yy, ja mam źle.
But I need to make sure my family's safe first.
Musiałbym cię lewą. <laughs> Nie dobrze, no szufla.
Of course.
Let's go.
<laughs> Czemu ty klepiesz mnie po ręce? Co to było?
<laughs> Dziwki.
To nie tak, dziwki się bije. Tylko tak. <clears throat> O! Moja dupa na... Nie, to twoja będzie jak nic.
To moja żona.
<clears throat> Wygląda jak ty, no. <laughs> Wygląda jak twoja siostra. <clears throat> Dziadek nie wie, jakie pomidory kupić. Wszystkie są takie same, byku.
Don't go too far, Alex.
To Julietta jest.
Mom!
Julietta, Julietta.
What is it, honey?
Starego znalazł.
No.
What's wrong?
Ona powiedziała, że jest na wakacjach, nie? Czy gdzieś tam w robocie. Ale fotki ją dobre zrobiły. Ja w tej koszuli... Ciekawe jest skąd wiedzą, w jakiej koszuli byłem, nie?
No.
Alex?
No.
Jak ja od dziadka ukradłem.
Alex!
No, szukują nas grube.
No. Chuje. No i chyba...
Leo, can I ask you something personal?
Yeah, sure.
Tyle cutscenek, że nie wiem co robić.
How do you and your wife manage to stay together in this line of work?
We've always been together. You know, she knows me better than I know myself.
Więcej cutscenek niż grania, ty.
No jedne odcinki są takie, jedne takie, no.
I was twelve when we met at the orphanage.
No i tak nie udało nam się dwa razy uciec rzeką, także...
Orphanage.
Życie, no.
You say that my parents didn't do their job.
I'm sorry to hear that.
Don't be.
Ile mamy? dwadzieścia pięć minut.
I barely remember them.
Z tego trzy minuty mam wstępu.
Uuu.
Besides, I was fortunate enough to have Linda.
Uuu.
She was crazy.
Dostaniecie dłuższy odcinek, no. To cutscenki są, co zrobię.
You know, we used to run away together. Steal ice cream, cigarettes, shit.
Zrobimy godzinny odcinek robię i go skończymy, co ty na to?
It's always been us against the world.
Co ty robisz? Tu bierz w nosie.
Still is.
Gdzie w nosie dubie?
No matter what.
No. Ja widzę, że tobie się nudzi, jak nie masz co robić.
That's just how it is.
No czekam.
Sounds great.
Czekacie na serii z horrorów, będzie taki dowcipny.
No.
Nagrywam dzisiaj?
Trailer Park. No to trzeba znaleźć. Outlasta chyba.
Nikt nie pisał, czy chcą ten horror, także sami sobie nagramy, no. <clears throat>
Zaraz do sklepu trzeba iść po Monster Drinka.
All right, keep an eye out for my family. It's a woman and a boy, about this size.
You don't know where they live?
They had to move while I was inside.
I see.
Let's just have a look around.
I'm sure we'll find them.
Dobra, będziemy szukać tego dzieciaka w następnym odcinku. Zasnąłeś tam?
Life looks rough out of here.
You got that right.
Never actually set foot in a place like this before.
Dobra. Ja <laughs> grubemu już odwala, także dziękujemy za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku.
Oh, yeah? It's the fancy pants with a college degree and a banking job?
Na razie.
Not like any of that helped.
Nara, łapka w górę.